Witam Państwa bardzo gorąco. Szczególnie gorąco, bowiem jest to pierwsze nasze spotkanie, które inauguruje cały cykl wydarzeń, które odbędą się w tym nowym 2019 roku. Cały maraton, drodzy Państwo, wydarzeń kulturalnych, artystycznych, z których wiele na pewno przyniesie Wam i nam powody do radości i satysfakcji.
Życzę wszystkim Państwu samych radosnych dni w 2019 roku, a w dniu dzisiejszym miłej zabawy. Wszystkiego najlepszego.
Piękna uroczystość, piękny koncert, przede wszystkim coś dla ducha.
Koncert jak zwykle na wysokim poziomie, wirtuozeria wprost niesamowita, różne klimaty.
Niezwykłe przeżycie duchowe, mnóstwo znanych, wspaniałych przebojów, utworów w ciekawych, zaskakujących aranżacjach. Myślę, że każdy, kto miał przyjemność wysłuchać tego koncertu, na pewno zabierze ze sobą do domu mnóstwo pięknych, wspaniałych wspomnień.
Ten dzisiejszy wieczór, który rozpoczynamy w Domu Kultury tak bogato, myślę, że będzie przedłużeniem na cały rok 2019.
Jestem pod wrażeniem tego pięknego koncertu. Muszę przyznać, że troszeczkę mnie zaskoczył, bo były bardzo ciekawe aranżacje. Każdy coś dla siebie znalazł ciekawego, miłego i na pewno była to prawdziwa uczta dla uszu.
No aż mam wypieki na twarzy. Takie wzruszające i takie, no mówię, ta muzyka filmowa też z Nocy i Dni, z Ziemi Obiecanej, no to naprawdę takie nasze też własne i oprócz tego też no, zagraniczne, te tango, no walce, no przepiękne.
Cudowny początek roku, przepiękny koncert, rewelacyjne wykonanie, cudowna orkiestra, wrażenia niesamowite.
Nazywam się Marcin Mirowski, jestem kompozytorem, aranżerem i dyrygentem oraz szefem muzycznym The Film Harmony Orchestra. Mieliśmy ogromną przyjemność i radość wystąpić tutaj dzisiaj u Państwa w Sokołowskim Ośrodku Kultury w ramach koncertu noworocznego. Myśmy mieli ogromną radość grania dla Państwa, a też czuliśmy odbiór i niesamowita publiczność, która dała nam skrzydeł, którzy cieszyli się na każdy dźwięk, który padał ze sceny. Daliśmy z siebie wszystko i bardzo dziękujemy za takie miłe przyjęcie. Było dla mnie niezmiernie fantastycznie się grało. Tutaj łączy nas pasja, łączy nas chęć do pracy, łączy nas miłość do muzyki.
W imieniu burmistrza, w imieniu swoim, niech ten koncert będzie takim dobrym początkiem tego roku.
Żebyśmy się jak najczęściej tu spotykali, w takich dobrych nastrojach i z tak dobrą kulturą.
No i takich wrażeń jak dzisiaj przez cały rok.
Z tego miejsca pragnąłbym złożyć Państwu najserdeczniejsze życzenia noworoczne, przede wszystkim zdrowia, spełnienia marzeń oraz pomyślności, bo myślę, że to jest najważniejsze, żeby nam się szczęściło.